Świat inaczej. Pozbywajcie się oprogramowania, które wam nie służy. Po prostu zmieniaj. Po... Ja wam powiem tak. Ja już powiedziałam, <laughs> podjęłam decyzję, że ja nie mam żadnych programów. Nie mam, kurwa, programów. That's it. No limit. Po prostu życie płynie, a my swoją świadomością po prostu możemy gdzieś zarzucić wzrok i powiedzieć: this is so wonderful, to jest piękne, to jest piękne, to jest piękne, to jest wspaniałe, to jest jakieś wyjątkowe, to jest takie, to jest takie. Po prostu, albo po prostu nic nie mówić, tylko zaobserwować z taką, z takim, jak dziecko, z taką wow. Bo siedzenie w takim stanie, że jest e, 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 to kurwa jest stan, który po prostu z wam odzwierciedla. Jesteście światłem, jesteście źródłem, jesteście potęgą, potęgą. Ja jestem. I w każdej sekundzie po prostu wybieracie swoją świadomością.